Witajcie kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać mój autorski przepis na przepyszną nutellę daktylowo-orzechową. Jest to przepis bardzo prosty, szybki, ale przede wszystkim zdrowy i o to nam chodzi. Zanim jednak przejdziesz do oglądania, wesprzyj moją twórczość, subskrybuj mój kanał, dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco. A tymczasem zapraszam do oglądania. Potrzebujemy 300 gram daktyli. Wcześniej muszą być namoczone przez 8 godzin w zimnej wodzie. Wrzucamy do malaksera. Dodajemy 3 lub 4 łyżki surowego kakao, 2 łyżki surowego oleju kokosowego i odrobina wody. Wszystko dokładnie blendujemy i następnie wrzucamy już niemoczone daktyle mediol, 10 daktyli mediol. Ważne, aby użyć koniecznie tej odmiany, ponieważ są one bajecznie pyszne i są przede wszystkim duże. Następnie dorzucamy orzechy pekanowe, też dodajcie na oko tyle, ile Wy preferujecie. Wszystko dokładnie miksujemy i podlewamy wodą. Pilnujcie tutaj konsystencji, ponieważ ważne, aby to nie było za rzadkie, ani też za gęste. I gotowe, kochani. Bajecznie pyszne i przede wszystkim zdrowe. Przekładamy do szklanego słoika i przechowujemy do 5 dni. Serdecznie, kochani, polecam Wam ten przepis. Ważne, aby nasze dzieci karmić świadomie, ponieważ dzieci nie są świadome tego, co jedzą. Dlatego warto używać fajnych zamienników, tradycyjną nutellę zamienić na nutellę roślinną i jeszcze zrobić ją samemu w domu. To jest po prostu świetna opcja. Szybciej ją zrobicie w domu, niż po prostu wyjdziecie do sklepu, ponieważ samo wyjście ze sklepu zajmuje więcej czasu, a tutaj, jak widzicie, jeśli macie wszystkie składniki, zajmie Wam to dosłownie 2 minuty. Koniecznie wypróbujcie ten przepis i napiszcie mi w komentarzach, czy Wam smakował. Ja z tego miejsca serdecznie Was pozdrawiam, wysyłam dużo miłości i przede wszystkim dziękuję, że tu jesteś.